Witajcie, kryptomaniacy, dzisiaj przypominamy stronkę chainbroker.io. Tutaj macie te fundusze, które zarabiają najwięcej. Czyli nie te, które wrzucają najwięcej kasy w jakieś projekty, tylko te, które zarabiają najwięcej. I ciekawostka jest, że Polygon wskoczył na drugie miejsce. Ten Polygon właśnie Layer 2, czyli poziom drugi skalowania Ethereum, mają fundusz i inwestują. Jak zauważycie również, największe zyski przynoszą gry, dlatego my się skupiamy na grach. No zobaczcie, co ten Polygon zainwestował. Najwięcej zrobi na Yield Guild Games, na Bloktopii. No ale mają dużo więcej. Tu jest NFT Marketplace, to jest giełda NFT tokenów, gierka, NFT, gierka, gierka, gierka. Widzicie, cały czas największe zyski przynoszą gry. Sin City dzisiaj do góry 50%, a właśnie zastanawiałem się, czy dzisiaj nie dokupić. Ech, nic, poczekamy. No i macie bardzo wyraźne tutaj przedstawienie, co jak zarabia. Ten Dreampod Capital to normalnie rozwala. Nie? Średnia 250 razy swoją inwestycję. Czasami było 600. No jak oni inwestują w rundach seed, to wy możecie się starać dostać na rundy prywatne lub właśnie na IDO. I właśnie przez to, że patrzycie na fundusze, możecie zobaczyć na projekty i jak już wiecie, w jakie oni projekty inwestują, wtedy dobieracie sobie launchpady. Dlatego my właśnie wybieramy odpowiednie launchpady, żeby wiedzieć, że te projekty na tych launchpadach będą. Był projekt właśnie z Polygona na Enjin Starter niedawno. No, IoTech Spad może być interesujący, bo to jest nowy blockchain, który powstaje teraz. No i tak się właśnie zarabia kasiorkę. No musimy myśleć, Bloktopia to zwariowała, nie? Niestety nas tu nie było, ale no Bloktopia to było coś. No. Możecie sobie wziąć Chainbroker, wrzucić sobie nazwy tych funduszy właśnie do Crunchbase, to wtedy Crunchbase będzie Was e-mailować, znaczy e-mailować nie będzie, ale mają takie notyfikacje automatyczne, że jeżeli ten fundusz zainwestował w tym momencie w coś tam, to wtedy będziecie najwcześniej, jak tylko to możliwe, w takiej sprzedaży. Czego zobaczycie, że ten na przykład Polygon zainwestował w rundzie seed w coś, no to szybko możecie tego projektu się odezwać, co tam jest, zobaczyć, czy jest ciekawy i zapytać, no my chcielibyśmy zainwestować jako prywatny inwestor 10 tysięcy czy tam 20 tysięcy, a jeżeli macie mniejsze sumki, chcielibyście zainwestować, no to musicie się dowiedzieć, czy jakieś launchpady będą używać, albo zobaczyć jakieś inne listy, gdzie są launchpady i co przedstawiają, jakie projekty będą. I w ten sposób dobieramy tych tutaj, co robią największą kasę, do naszych możliwości i naszych launchpadów, które trzymamy. Pozdro!